Pytanie do pana Tadeusza Małyski. Czy to prawda, że prowadzi pan kampanię wyborczą, przebywając na zwolnieniu lekarskim? Czy pana zdaniem to normalne? Czy kiedy zostanie pan burmistrzem, również będzie pan oszukiwał mieszkańców? Czy będzie pan tak jak ostatnio, tylko gościem w pracy? Dziękuję.
Panie, panie Arturze, panie Arturze, do tej pory o mój stan zdrowia troszczyli się najbliżsi, najbliższa mi rodzina. Ja się bardzo cieszę, że pan jest mocno zainteresowany moim stanem zdrowia. Proszę mi wybaczyć. Proszę mi wybaczyć. Czy mam panu podać jednostkę chorobową, czy, czy jest pan lekarzem? Jeżeli pan jest zainteresowany tak bardzo, to proszę po dzisiejszym spotkaniu, ja panu może przedstawię historię mojej choroby i podzielę się z panem. Natomiast uważam, że to jest moja prywatna, osobista sprawa, czy jestem chory, czy jestem zdrowy, to jest... Przepraszam, właśnie odpowiadam na pytanie.
No dobry.
Dziękuję bardzo.
Witam Państwa serdecznie. Jestem mieszkańcem ulicy Krańcowej. Z panem burmistrzem jesteśmy okazji się poznać przed wyborami. Proszę Państwa, takie jedno pytanie do wszystkich. Zapewne każdy słyszał coś takiego, że można kogoś zrobić na wnuczka. Słyszeliście Państwo, tak? Można zrobić kogoś na policjanta. Można. Ale czy można zrobić kogoś na burmistrza? Okazuje się, że tak. Można zrobić nas na burmistrza. Proszę Państwa, tutaj w ręku to są koperty, to,
Proszę, proszę finalizować.
to są koperty z Sądu Rejonowego w Lubartowie o wpisach do ksiąg wieczystych, udziału, które przekazaliśmy na Urząd Miasta. Chodzi o drogę. Burmistrz wtedy obiecał nam kompleksowy remont drogi, łącznie z oświetleniem. Panie burmistrzu,
Proszę kończyć.
Panie burmistrzu, ze względu na szacunek do y, instytucji burmistrza, ja nie nazwę pana kłamcą, oszustem, ale jedno pytanie. Dlaczego zrobił pan nas na burmistrza? Dlaczego pan zrobił mieszkańców ulicy Krańcowej na burmistrza? Te koperty to są konkretne nazwiska ludzi, którzy tam mieszkają. Proszę. Około trzydziestu, około trzydziestu punktów. Panie burmistrzu, ja dwudziestego września na... Jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę. dwudziestego września na sesji Rady Miasta, jeszcze dwudziestego września na wniosek pana Jacka Tomasiaka, sam wnioskowałem, pan powiedział, że do końca kadencji droga będzie zrobiona. Proszę.
Jeszcze nie minęła.
No dziękuję.
Dziękuję.
Cóż, odpowiadam na pytanie. Takich dróg w Lubartowie jak państwa, nie tylko państwa, mieszkańcy przekazali nam drogę. Między innymi taką drogę przekazali nam mieszkańcy łącznik między ulicą Akacjową i Topolową. Ale co u państwa jest? Pan ładnie wyrzuca oskarżenia, różnego rodzaju opinie, oceny i w ogóle. Czy nie wstyd panu w stosunku do innych mieszkańców, że mieszkańcy Łącznika też czekają na to, a u państwa jest zrobione oświetlenie, wykonany jest projekt nawierzchni, tylko jest jeden mały problem. Potrzebujemy jeszcze milion złotych na to, żeby zbudować boczną ulicę Krańcowej. Milion złotych. Oczywiście w tej chwili będziemy składali wnioski do pana wojewody na ulicę Krańcową, drugą część, między ulicą Mocharskiego a ulicą Wierzbową. Kolejna w realizacji będzie ulica właśnie państwa, jako uzyskamy środki N D C L. Będzie taka możliwość. Przyszły, idzie K P O, wierzę głęboko, że w szybkim tempie będziemy mogli to zrealizować. W Lubartowie jest wiele ulic do modernizacji, gdzie mamy dokumentację techniczną, gdzie zrobiliśmy oświetlenie, tudzież inne rzeczy. Państwo są jako jedni pierwsi do realizacji tego przedsięwzięcia. Dziękuję bardzo.
Mam dwa pytania do pana kandydata wiceburmistrza Małyskę. Pierwsze pytanie to dotyczy jego wypowiedzi odnośnie oświaty. Pan wiceburmistrz był nadzorującym oświatę. Stwierdził, że jeśli chodzi o oświatę, to przyjmujemy dzieci z gminy Lubartów, przez to firma, nasza gmina, nasze miasto ponosi straty. Chciałbym się dowiedzieć, jak on zamierza zredukować liczbę dzieci z gminy bez redukcji kadry nauczycielskiej? Jak pan to powie nauczycielom? I dwa, jak pan zamierza jak pan zamierza wyegzekwować, proszę pana, różnicę między subwencją a rzeczywistymi kosztem funkcjonowania, jeśli to jest niezgodne, proszę pana, z prawem?
Pomocą nauczycielom.
Nie kupujemy, przynajmniej ja nie kupuję pańskiej tezy, która mówi, że pan był wiceburmistrzem, pan chciał, ale pan nie mógł. Jeśli pan nie mógł, to trzeba było złożyć rezygnację, a nie czekać na odwołanie.
Dziękuję.
Słuchał, to by pan nie zrozumiał moją intencję. Ja nie mówiłem, że mamy się pozbyć e, dzieci ze szkół ościennych. Powiem więcej. Pan doskonale pamięta, że na sesjach Rady Miasta zachęcałem wszystkich właśnie do tego, żeby przyjmować dzieci z gminy, dlatego że, proszę Państwa, te dzięki dzieciom z gmin ościennych, a na dzień dzisiejszy chyba jest około czterysta osób, czterysta uczniów mamy z gmin ościennych, dzięki temu nasze szkoły nie, nie świecą pustkami, dzięki temu nasi nauczyciele mają pracę i zabiegałem, niech pan, niech pan sobie przypomni, bo ja o tym, ja o tym mówiłem, to pan był w sprzeczności do moich tez, to pan mówił, że należy od gminy ościennej wymusić jakieś e, rozwiązania, środki. Ja, ja proszę pana nie mówiłem, ja tylko powiedziałem, że ta współpraca jest, bo my jako miasto współpracujemy i, i na różnych płaszczyznach i oczekiwalibyśmy, żeby W innych tematach również mieć wsparcie ze strony gminy Lubartów. Ja nigdy nie powiedziałem że, takiego zdania, że nie można przyjmować dzieci z gmin ościennych. Ja zachęcałem, proszę Państwa, są tutaj na sali radni, którzy pamiętają, jak o tym mówiłem, gdzie przekonywałem, słuchajcie Państwo, szkołę i tak musimy ogrzać, tak? Musimy i tak utrzymać ten obiekt. Przecież ja o tym mówiłem. Dzięki temu, że przyjmowaliśmy dzieci z gmin ościennych, uratowaliśmy kilkanaście etatów jeszcze, jeszcze niedawno. Pamiętacie Państwo, jak martwiliście się o to, że co będzie z, z etatami nauczycieli. Przecież dzięki temu uratowaliśmy te etaty. Pan zupełnie stawia jakąś dziwną tezę odwrotną do, do, do tego, co, o czym... Pan, pan, myślę, że pan nie zrozumiał mojej wypowiedzi.
Dzień dobry, witam serdecznie, Kuła Mariusz. Drodzy Państwo, tak się składa, że ja startuję akurat do Sejmiku Województwa Lubelskiego i chciałem skorzystać z okazji i zadać, myślę, że bardzo ważne pytanie do wszystkich też kandydatów na burmistrza. W jakim zakresie, na jakiej płaszczyźnie planują Państwo współpracę z Sejmikiem Województwa Lubelskiego? Wiemy, że w tych najbliższych dwóch latach ogromne środki trafią do samorządów, w związku z czym jakie takie najważniejsze priorytetowe kwestie Państwo uważają, jeżeli... Ale to jest pytanie do burmistrzów o współpracę z Sejmikiem Województwa Lubelskiego.
Dokładnie. Szanowni Państwo, więc my już podczas konwencji naszej, która się odbyła na tej sali, mówiliśmy o szerokiej współpracy. Zresztą w programie powiatowym również mamy taki zapis, że ta współpraca pomiędzy szczeblem samorządowym, czyli gminy plus powiat i sejm, i sejmik, powinna być naprawdę bardzo mocna i zwięzła, ze względu takiego, że wiele zadań jest zależnych nie tylko od współpracy, ale również od środków finansowych. Bardzo fajnie by było, żeby ktoś z naszego miasta w końcu wygrał te wybory do sejmiku i żebyśmy mieli swojego przedstawiciela, bo te samorządy, które mają swoich przedstawicieli, korzystają dużo więcej, bo mają wsparcie, mają, mają doradztwo, mają z kim porozmawiać na ten temat, czy, czy, czy inwestycji, czy otrzymają nawet informacje. Nie wszystko czasami się doczyta, więc ważne są informacje, które by do tego sejmiku docierały. Dlatego to jest ważne nawet dlatego dla rozwoju nawet miasta, ze względu, że ten rozwój powinien nastąpić nie tylko w strefie gospodarczej, tak jak tu żeśmy wcześniej rozmawiali, ale na przykład w strefie turystycznej, w sferze turystycznej, a to jest niezbędna współpraca, czy z gminą Lubartów, czy z gminą Kamionka, czy z gminą Firlej, czy z gminą Ostrów, yy, Uścimów i tak dalej. No mogę wymieniać praktycznie wszystkie gminy yy, w powiecie. Yy, Żeby wybudować ścieżki rowerowe, gdzie mieszkańcy nasi, czy nie tylko nasi, mogli się poruszać. My powiedzmy do sąsiednich gmin, a nasi mieszkańcy powiedzmy do Firleja mogliby bezpiecznie rowerem dojechać, chociażby ścieżką poprzez Przepisówkę, prawda? Tych ścieżek nie ma, żeby wybudować te ścieżki. Są to kosztowne inwestycje. I właśnie te środki najprawdopodobniej się pojawią. Mam taką nadzieję, że nie będzie ich mniej niż do tej pory z Polskiego Ładu, które były, bo wiele dróg się faktycznie wybudowało z Polskiego Ładu. Natomiast, e, natomiast myślę, że e, ktoś, komuś się na pewno uda, ja życzę tym kandydatom, którzy do sejmiku startują, żeby wygrali.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.